Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. E, dzisiaj chcę Was zaprosić na materiał o ulubieńcach lipca, e, dlatego że naprawdę nie da się ukryć, iż lipiec był dla mnie miesiącem różnych korzystnych zdarzeń. Udało mi się wiele spraw rozwiązać, wiele spraw, które gdzieś tam mnie zajmowały, ujrzało swój finał, co bardzo mnie cieszy. Niestety zakończył się ten miniony miesiąc dla mnie dosyć niefortunnie i będzie to wpływało na moją obecność tutaj na YouTube w tym miesiącu, a więc w sierpniu, ale o tym opowiem Wam na samo zakończenie tego filmu. A teraz przejdę już do tego, na co czekacie, a więc do zaprezentowania Wam nie tylko kosmetycznych, ale także modowych ulubieńców lipca. Jeśli oglądałyście mój poprzedni filmik z cyklu um, o ulubieńcach miesiąca, a więc filmik o ulubieńcach czerwca, to być może pamiętacie, że w, właśnie w czerwcu e, totalnie lubowałam się w zapachu zbliżonym do pina colady, a więc takim aromacie połączonym, e, połączenie jest to ananasa i kokosa. Natomiast z racji tego, że w lipcu ta pogoda była, no, no może nie bardziej rozczarowująca, ale taka trochę dająca więcej nam oddechu i wytchnienia, po prostu było nieco chłodniej niż w minionym miesiącu, to stwierdziłam, że jednak ten ananas nieco z tym kokosem przegrywa i właśnie w lipcu sięgałam po te nieco słodsze, ale nadal takie dosyć rześkie i orzeźwiające aromaty. I dlatego chcę Wam opowiedzieć o dwóch ulubionych produktach z, z kategorii um, ulubieńców pielęgnacyjnych do ciała, a więc o żelu pod prysznic oraz o takim delikatnym, leciutkim, nawilżającym mleczku. Pierwszy z tych produktów, żel pod prysznic Coconut Water z kokosowym ekstraktem marki Fa. To jest coś niesamowitego. Przede wszystkim największym plusem, plusem oczywistym, wynikającym już z jego nazwy, jest piękny kokosowy zapach. Nie jest to taki zapach słodki, kokosowy, mdlący, jest to zapach idealny właśnie taki, na taką wakacyjną nutę urlopową. Jeżeli gdzieś się szykujecie na wakacje, to naprawdę jego zabranie Wam rekomenduję, nie będziecie rozczarowane. Piękny zapach, um, bardzo ładnie się pieni, choć nie jest to produkt jakiś niesamowicie wydajny, ma rzadką konsystencję, więc dosyć e, szybko um, się zużywa. Natomiast z racji tego, że przychodzi tutaj do nas w opakowaniu, jest dostępny w opakowaniu o pojemności czterysta mililitrów i bardzo często z tej ceny regularnej, która wynosi około dziesięć złotych, jest na przykład w drogerii Rossmann, gdzie ja go zawsze kupuję, przeceniany na sześć złotych, to dziewczyny, myślę, że absolutnie niczego więcej od niego nie można wymagać. Piękna, kolorowa, taka wakacyjna butelka, niesamowity zapach i, i też przyjemność korzystania. Także jeżeli jeszcze go nie znacie, a taki delikatny, orzeźwiający, lekko słodki, kokosowy aromat lubicie, to jestem pewna, że po prostu będziecie chciały dać mu szansę. Podobnie jak drugiemu produktowi, no kiedy nasza skóra jest oczyszczona, taka odświeżona, to nie wiem jak Wy, ale ja koniecznie muszę nałożyć jakieś mleczko, balsam czy masło. Natomiast powiedziałam Wam, że pogoda była delikatnie rozczarowująca, oczywiście zależnie od tego, w jakim mieście mieszkacie. W moim mieście, w moim województwie pogoda momentami była upalna, czasem chłodniejsza, ale była Naprawdę spora wilgotność powietrza. I szczerze mówiąc nie wiem, co jest gorsze, czy upał i niezbyt duża wilgotność powietrza, czy na odwrót, więc taka pogoda może nie jakoś super słoneczna, ale bardzo wilgotna. Ja w, tak, w taką pogodę, jaka właśnie była w minionym miesiącu, jaka też u mnie teraz, szczerze mówiąc, jest teraz, nie mogę się smarować takimi gęstymi masłami, ale ja muszę się czymś posmarować, bo doskonale wiecie, znaczy doskonale, to nie jest jakiś obowiązek, ale w każdym razie ja doskonale wiem, że mam suchą skórę i ona potrzebuje nawilżenia, bo kiedy wyjdę um, spod prysznica czy tam z kąpieli i nie posmaruję się żadnym balsamem, mleczkiem czy jakimś kremem, to ona momentalnie, no kwestia trzech, może pięciu minut jest ściągnięta. Dlatego też korzystając z promocji w The Body Shop kupiłam sobie Coconut Body Milk, e, czyli takie delikatne, nawilżające mleczko, także o zapachu kokosowym. Jak widzicie, tutaj kokosowa nuta przez cały czas u mnie trwa. To mleczko jest w takiej bardzo wygodnej formie, rozpryskiwane właśnie dzięki atomizerowi. Jest niesamowicie wydajne. A za dwieście pięćdziesiąt mililitrów w cenie regularnej musimy zapłacić pięćdziesiąt pięć złotych, ja natomiast zapłaciłam za niego dwadzieścia dziewięć. W każdej cenie jestem w stanie go kupić, ale oczywiście wiadomo, że każdy z nas woli skorzystać z okazji. To mleczko jest bardzo rzadkie. E, można by pomyśleć, że w ogóle nie będzie nawilżać skóry, bo się wchłonie raz, dwa i, i tego po prostu nawilżenia, tej miękkości skóry nie będziemy czuć, natomiast to po prostu jest niesamowite. Ja nigdy wcześniej tych mleczek z The Body Shop, wiecie, że jestem ogromną fanką marki The Body Shop, ale nigdy, szczerze mówiąc, wcześniej tych mleczek nie używałam. Natomiast zagłębiając się w skład, tutaj jest e, już bardzo wysoko w składzie oczywiście olej e, kokosowy, ale też jest olej palmowy z jakiejś tam odmiany palmy. Wybaczcie, botanikiem nie jestem specjalnie na tych, wiecie, na tym świecie zielonym się nie znam. Natomiast napiszę Wam tutaj w opisie, jak ta palma się nazywa i olej właśnie z tej palmy, olej palmowy z tego gatunku palmy jest znany ze swoich bardzo nawilżających właściwości, ale lekkiej konsystencji. Stąd podejrzewam, że tutaj właśnie taki lejący produkt, który niesamowicie nawilża, a skóry w ogóle nie obciąża, więc czy będzie upał, czy będzie taka duża wilgotność powietrza jak teraz, jest to produkt idealny, także gorąco polecam. W każdym razie ten duet, czyli kokosowe mleczko i kokosowy żel, kupiły mnie momentalnie. Jeśli zapytacie mnie o ulubieńców z kategorii pielęgnacja cery, to ja naprawdę bardzo chciałabym Wam o nich opowiedzieć. Natomiast sprawa ma się tak, a nie inaczej, że w ciągu ostatniego miesiąca, a raczej dwóch, a być może nawet trzech, ja tego tego produktów nowych na swojej skórze w moim pielęgnacyjnym rytuale nie uświadczyłam. Za każdym razem, kiedy w ciągu ostatniego miesiąca coś tam próbowałam do swojej, tego, do tego swojego rytuału włączyć, kończyło się tak, a nie inaczej, że mm, Stefan, którego doskonale znacie, bo bytował na grzbiecie, na prawej stronie grzbietu mojego nosa, po prawej stronie mojego nosa. Znamy go wszyscy doskonale, bo był ze mną i z Wami tak naprawdę tak długo, że yy, no, traktowałam go jako rodzinę. On w końcu odszedł, ale to nic, on wrócił, a teraz przyjechał także z kolegą z, ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, więc bardzo mi miło um, zaprezentować Wam Johna. John tutaj teraz bytuje razem ze Stefanem i po prostu Strzela mnie to życie. W każdym razie, jeżeli nie o, pielęgn- o pielęgnacji i ulubieńcach pielęgnacyjnych, to muszę Wam opowiedzieć o um, ulubieńcu, który e, wspaniale Johna maskuje i Stefana także. E, jest przy tym bardzo rozpromieniający, rozświetlający cerę. E, na skórze niemalże e, niewyczuwalny, a dla otoczenia niewidoczny. Wiem, wiem, brzmi jak cud natury, natomiast jest to cud marki Clarins. Podkład o nazwie Skin Illusion, który odkryłam właśnie w lipcu, w minionym miesiącu, służy, służy mi już wyśmienicie od kilku tygodni i to jest ten typ podkładu, który ja po prostu uwielbiam. Wiecie, że mi wystarczy w zupełności średnie krycie, nawet bym się skłaniała ku delikatnemu, które ewentualnie w ramach potrzeby, tak jak w tym oto kryzysowym obszarze można nabudować. Ja zazwyczaj wybieram ten sam, ten sam typ podkładu, więc prezentujący się naturalnie, rozświetlający, ale niezbyt mocno przetłuszczający skóry, bo pamiętajcie, że ja mam skórę mieszaną, więc też na jakieś bardzo kremowe, gęste podkłady pozwolić sobie nie mogę, bo szczególnie latem one spłyną. E, takie, które rozświetlają skórę, nadają mi takiego młodzieńczego blasku, ale też dosyć dobrze w ciągu dnia się utrzymują. I tak naprawdę w tych kilku słowach, czy może bardziej w kilku zdaniach ten podkład mogłabym opisać. Jestem z niego niesamowicie zadowolona. Też e, mogłyście go zauważyć e, i jakby zobaczyć, e, jak działa, jak się prezentuje podczas nakładania w filmie e, Get Ready With Me, e, kiedy przygotowałam dla Was Selfie Ready Makeup. Wiem, że też ten filmik Wam się spodobał, więc bardzo mi miło. Jeżeli go jeszcze nie widziałyście, to podlinkuję Wam go oczywiście w opisie na dole. W opisie tego filmu zamieszczę także link do mojej poprzedniej publikacji, a więc do filmu, w którym wspólnie mogliśmy przeżywać moją hybrydową inicjację, a więc pierwszy manicure hybrydowy, który sama sobie wykonałam. Doszłam do wniosku, że to jest ten czas, kiedy zdecyduję się na zakup mojego pierwszego zestawu startowego i pierwszych lakierów hybrydowych do takiego własnego domowego użytku. Byłam bardzo ciekawa, jak ten filmik odbierzecie, byłam w ogóle bardzo ciekawa, jak mi on wyjdzie i naprawdę było mi niesamowicie miło, kiedy czytałam um, ostatnio Wasze komentarze, gdzie pisałyście, że świetnie mi poszło jak na pierwszy raz, że chcecie więcej takich filmów. Wiecie, nie byłam pewna, czy taki typ publikacji na moim kanale Was zainteresuje, bo ja nigdy tego typu filmów nie nagrywałam, przynajmniej nie na przestrzeni ostatnich kilku lat, więc bardzo się cieszę, że ten filmik Wam się spodobał. Natomiast y, oczywiście y, mnie osobiście najbardziej cieszy fakt, y, iż zestaw startowy, na zakup którego ja się zdecydowałam, a ja mam zestaw marki Neonail, który do nas przychodzi w takim pięknym kartonowym opakowaniu, opatrzony, opatrzony takimi kolorowymi kwiatami. Mnie najbardziej cieszy to, że ten zestaw po prostu doskonale się sprawdza i wyśmienicie wpisuje w moje potrzeby i też wywiązuje się ze swoich zadań, a ponadto tutaj w tym zestawie, kupując ten jeden zestaw, który kosztuje na stronie marki Neonail dwieście czterdzieści dziewięć złotych, link znajdziecie oczywiście w opisie, jeżeli będziecie go chciały sobie zamówić, a naprawdę warto, dlatego że tutaj w tym kartonie znajdują się absolutnie wszystkie produkty, wszystkie narzędzia, urządzenia, gadżety, które będą Wam potrzebne do prawidłowego założenia hybryd, ale także ich usunięcia. Tak więc lampa LEDowa, która błyskawicznie lakiery hybrydowe utrwala, niezbędna baza, top, lakier w kolorze Lady Ferrari, czyli taka bardzo uniwersalna, klasyczna czerwień. Do tego wszystkie folijki, waciki bezpyłowe, patyczki. W tym zestawie nawet jest oliwka, a mi się trafiła bananowa, co jak wiecie mnie bardzo cieszy, dlatego że ja zapach bananu uwielbiam. E, także tutaj w tym zestawie jest absolutnie wszystko i coś, co mnie zdziwiło, to, że naprawdę to nie jest trudne. Ja ym, naprawdę nie uważam się za jakiegoś mistrza w stylizacji paznokci. Ja nie uważam, że jakoś mam bardzo do tego dryg, ale bardzo um, mi się podobają takie um, kobiece, zadbane dłonie, elegancki manicure e, i oczywiście, jeżeli Wy macie większe zdolności, jeżeli lubicie się bawić, to na tych paznokciach e, dzięki temu, ym, przy pomocy tego zestawu startowego i odpowiednich kolorów ym, lakierów czy jakichś tam specjalistycznych narzędzi, to możecie sobie na paznokciach wyczarować dosłownie cudo. Ale ja się cieszę, że mogę sama o swoje paznokcie zadbać, a też tak naprawdę cena tego zestawu, tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmie, to jest trzykrotna wizyta u kosmetyczki, więc w moim przypadku ja w ogóle nie mam pytań, a też lakiery, które ja sobie wybrałam, powiem Wam, że mnie zachwyciły. Lakierów odcieni e, czytałam na stronie marki, że jest ponad dwieście. No, jak się domyślacie, wszystkich ich nie zdążyłabym przetestować i też nawet, no, wiecie, ile jedna kobieta może mieć lakierów. Natomiast zamówiłam sobie dziewięć, co i tak stwierdziłam, że już jest delikatną przesadą, ale w tym ostatnim czasie zdążyłam przetestować pięć. Bardzo ważna kwestia. Jakim cudem w ciągu tygodnia udało mi się przetestować aż pięć z zakupionych dziewięciu lakierów hybrydowych, biorąc pod uwagę, że producent ym, gwarantuje ich czternastodniową trwałość w przypadku tych lakierów ym, z kolekcji Patrici Gazali. A głównie o tych dzisiaj chcę Wam właśnie powiedzieć, bo są po prostu fantastyczne. Otóż, kiedy pokazałam mojej mamie y, moje paznokcie, wysłałam jej zdjęcie y, i usłyszałam: Basieńko! Wiecie, u nas w rodzinie jest tak, że jak moja mama mówi Basieńko, albo zwracając się do mojej siostry mówi Kasieńko, to my doskonale wiemy, co nas czeka i że nasza mama ma e, jakiś interes.
Jestem przekonana, że Wy również bez problemu odgadłyście naturę tego interesu. Oczywiście chodziło o wykonanie takiego samego manicure'u hybrydowego. Dlatego też jako bazę postawiłam ponownie na mój absolutnie ulubiony lakier ze wszystkich. To jest odcień typowo mój, a więc, a więc Naked Truth. A złota końcówka jest wykonana lakierem w odcieniu Glitter Gold. Moja siostra nie chciała zostać w tyle, zatem jej także manicure hybrydowy wykonałam, a tutaj na zdjęciu możecie zobaczyć, jak prezentuje się lakier w odcieniu Light Peach. Poszła o krok dalej, bo poprosiła także o wykonanie pedicure'u hybrydowego i postawiłyśmy tutaj na taką klasyczną, głęboką czerwień, która także pięknie się um, prezentuje. Ja natomiast, jeżeli chodzi o moje stopy, ja zdecydowałam się na lakier w odcieniu Bittersweet.
Gdybym z tej całej puli miała wyróżnić jakieś dwa odcienie, to muszę przyznać, że Naked Truth oraz piękna limonka Bittersweet po prostu nie mają sobie równych. I tyle.
Na zakończenie muszę Wam opowiedzieć o dwóch ulubieńcach modowych, bez których obecności no absolutnie filmu o ulubieńcach lipca sobie nie wyobrażam. Obie te rzeczy kupiłam właśnie w lipcu i w lipcu nosiłam je namiętnie. Doskonale pamiętam, jak nie dalej jak pół roku temu opowiadałam Wam o naszyjniku kupionym w sklepie H and M, który po prostu pokochałyście. Dzisiaj właśnie chciałam Wam opowiedzieć o kolejnym naszyjniku, który sprawiłam sobie jakieś dwa tygodnie temu. Nie jest on co prawda dostępny w ofercie online, ale w sklepach stacjonarnych znajdziecie go bez problemu. Kosztował tym razem dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, o ile dobrze pamiętam. Sprawdzę rachunek i napiszę Wam to oczywiście w opisie. I muszę przyznać, że on prezentuje się fantastycznie. Niby zwykły, klasyczny, delikatny, ale jednak moim zdaniem ma w sobie to coś. Pięknie podkreśla naszą szyję, także i dekolt zakończony jest takim tutaj, jak widzicie, grubszym elementem. I jeżeli macie bluzkę z większym dekoltem, która jakby więcej tych kobiecych kształtów pokazuje, to też wszystko wygląda bardzo tak gustownie, kobieco. Także jeżeli takie naszyjniki lubicie, a nie przeszkadza Wam to, że on z, ze złota, żółtego złota nie jest wykonany, to bardzo serdecznie Wam zakup tego łańcuszka, tego naszyjnika polecam. Podobnie mogę się wypowiadać no po prostu w samych superlatywach, dlatego że zachwycona jestem jakością i tych butów, i komfortem ich noszenia. Są to szpilki, które sprawiłam sobie na wyprzedaży i one pochodzą ze sklepu Zara. Są to szpilki w takim naprawdę mocnym odcieniu, które ja uwielbiam łączyć z taką jasną, delikatną górą i ciemnymi spodniami właśnie zbliżonymi do tego pięknego, takiego niebieskiego, niebiesko-chabrowego, granatowego odcienia. Są to szpilki, o których wiele osób yy, myśli i też mówi, że to nie są szpilki dla osób, yy, które mają takie bardziej kobiece kształty, mają bardziej masywne nogi i nie mają takiej typowej figury, figury modelki. I to się zgadza. Natomiast ja, wiecie, że yy, no, do figury modelki <laughs> to mi jest bardzo, bardzo daleko. Natomiast ja yy, to, yy, to przekonanie postanowiłam obejść po prostu łącząc je z, ze spodniami, na przykład z jeansami w podobnym yy, odcieniu. Te buty yy, stacjonarnie być może są jeszcze dostępne. Yy, Były przecenione ze stu trzydziestu dziewięciu na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i powiem Wam szczerze, że nawet jakbym miała możliwość ich kupienia w cenie regularnej, to absolutnie bym nie żałowała, dlatego że to jest taki klasyczny, nie za wysoki, <laughs> jak na moje standardy, obcas i naprawdę te buty są bardzo wygodne. Miałam je chyba z pięć czy sześć razy w ciągu ostatniego miesiąca, więc na takie buty, które jakoś specjalnie klasyczne nie są, umówmy się, to uważam, że bardzo wiele razy i też naprawdę fajnie wyglądają. Stylizację między innymi właśnie z tymi szpilkami w odcieniu chabrowo-niebiesko-granatowym znajdziecie na blogu, a ją podlinkuję Wam w opisie na dole. Pięknie bym Wam chciała podziękować Za poświęcenie kilkunastu minut swojego czasu na obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że z grona moich ulubieńców wyłuskałyście tych, którzy najbardziej Was zainteresowali. Ja oczywiście, jak zawsze, chciałabym, abyście napisały mi, jakie były Wasze ulubione produkty minionego, czy też obecnego miesiąca. Jeżeli coś odkryłyście, to oczywiście zawsze się z tym ze mną dzielcie, dlatego że jestem bardzo, bardzo ciekawa, co też ciekawego wpadło do Waszej kosmetyczki, czy też garderoby. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i do następnego filmu zapraszam Was wyjątkowo nie w kolejnym tygodniu, choć dołożę wszelkich starań, aby ta przerwa nie była zbyt długa. Niestety, tak jak Wam mówiłam, no ten lipiec zakończył się dla mnie dosyć niefortunnie i za chwilę jadę na zabieg. Nie rozwodzę się tutaj ze zbytnimi szczegółami. Jeżeli ten film w sobotę o dziewiątej rano będzie opublikowany, to znaczy, że jestem cała i zdrowa, absolutnie, wtedy nie macie się o co martwić. Natomiast z racji tego, że będzie to zabieg w okolicy mojej twarzy, a głównie buzi i szczęki, będzie to zabieg dosyć poważny, to na pewno raz, że będę nie w humorze, a dwa, że też nie będę za bardzo miała ochoty się pokazywać, bo na pewno będę, wiecie, obolała, spuchnięta, a więc marudna, a taka Call Me Blondie nikomu nie jest potrzebna, więc postaram się, żeby film był, ale różnie z tym organizmem może być, różnie ta rekonwalescencja może przebiegać, więc w razie czego, gdyby w przyszłą sobotę nie było filmu, to się nie martwcie, na pewno do Was wrócę, jak nie w połowie, to pod koniec miesiąca. Także możecie trzymać dla mnie kciuki, za mnie trzymać kciuki i też możecie dać kciuki, jeżeli filmik Wam się spodobał. Ja dziękuję Wam pięknie za uwagę, życzę Wam przyjemnego weekendu. No i co? Do zobaczenia, widzimy się niebawem w nowym filmie. Buziaczki, pa!